Yo, yo, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z, z Exploration Obby. E, odcinek z tego słynnego obby, w którym nam kronim padł. Kontynuujemy przygodę, zostały nam jeszcze tutaj dwie sekcje. Tak więc tutaj się teleportujemy w tym momencie. Albo się nie, albo się nie tepniemy. <laughs> Halo. Działa to czy nie działa? Yy... Dobra, działa. <laughs> Już myślałem, że się coś zepsuło. Okay, tak jak mówię, kontynuujemy naszą podróż. W poprzednim odcinku udało nam się tutaj dwa campsite'y zaliczyć. Nie sądziłem, że to jest aż tak długie obby. No, tak więc troszeczkę nam to zajęło, a nie chciałem robić odcinka około, nie wiem, czterdziestu minut, tak więc podzieliłem to na dwa i myślę, że wyjdzie spoko. Tak więc kontynuujemy. Aczkolwiek z tego co widzę, to, to te dwa campsite'y są krótsze, tylko nie wiem jak to będzie pod względem poziomu trudności, co nie? Chyba że to będzie bardzo krótkie, to wówczas ten materiał będzie doklejony do poprzedniego, o, że tak powiem. <laughs> No wiecie o co chodzi. Dobra, lecimy. Okej, udało nam się tutaj przejść. Ogólnie gdzieś tam tego Kronima trochę w tyle zostawiliśmy, tak więc nie wiem, czy uda mu się zdążyć, żeby nas dogonić, aczkolwiek <clears throat> znając mojego skilla, wszystko jest możliwe. Wow, ty musimy omijać te przeszkody. Te ściany tak właściwie. Mech. Za szybko. Chyba tam checkpointa nawet nie było, co nie? Tak mi się coś kojarzy. Właśnie, tutaj nawet nie było checkpointu. No nieźle, dobra. Tak więc tutaj ostatnie... Mm, ostatnie przymiarki. No i git. Dobra. Ascent dwudziesty trzeci. O, Kronim już nas dogania. <laughs> On tam pewnie zaciśnięte pięści. Słownie wargi zagryzione. I to nie te wargi, o których myślicie, zboczeńcy. No i ciśnie, co nie?
Okej. Dobra, udało się. Teraz tutaj. Tu będzie zabawnie. Chociaż nie powinno być większych problemów, teoretycznie. A praktycznie zobaczymy, jak to będzie. Okej. Spoko. Tutaj kolejny poziom. Udało się przejść. Właśnie, jeżeli już was pytam, i tak pytam was zawsze odcinek o jakieś tryby i obby, tak już będziecie podsyłali, to możecie podesłać jakieś nowe, bo właśnie mnie zastanawia fakt, czy jest jakieś obby z dwa tysiące osiemnastego roku, takie dość fajne. Dobra, campsite trzeci w tym momencie został przeze mnie ukończony. Czy to jest teleport dalej? Chyba nie. Eee, czekajcie, tutaj coś jest, może tędy? Nie, może poczekam na Dudkowskiego, może on będzie wiedział. <laughs> Okej, dobra, jestem ślepy. Never mind, never mind. Okej, campsite czwarty. Oni już, oni już to grali, to tak wiecie. Już ogarniają bardziej, gdzie co i jak. Ajajaj. Um. Okej. Campsite czwarty. W tym momencie teleportujemy się. pięć minut nam zajęło tutaj e, przejście tego campsite'u trzeciego, więc nie ma tragedii. Ale to jest głośne. Ja to troszeczkę ściszę. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Nieważne, idziemy. Ostatni tutaj etap tego obby. W grze jest strasznie głośne. Wow, dobra. Zapowiada się ciekawie. Tym bardziej, że te kule śnieżne, jak widzicie, się bagują troszeczkę. Lagują, przepraszam. No, czyli w sumie też i bagują, właściwie. Dobra, w sumie trzeba się chować za kamieniami. To jest najbardziej rozsądne. Wow, cóż za emocje. <laughs> No i okej. dwudziesty siódmy ascent. O nie! Ejku, masakra, tyle skakania. To są naprawdę dość rzadko ci te, e, te, te checkpointy. <laughs> Sorka już naprawdę. Liczba minut dzisiaj, dzisiaj spędzona na nagrywkach to zdecydowanie, um, no zdecydowanie była zbyt duża jeszcze do tego stream, tak więc wybaczcie mi za moje błędy językowe, które i tak się zdarzają bardzo często, ale teraz to już jest apogeum. Okej, kolejny checkpoint tutaj przed nami. Ascent dwudziesty ósmy. Okej, spoko. Dobra, sobie tutaj, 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 tutaj sobie troszeczkę poskaczemy. <laughs> Teraz malutka spinaczka do góry. No i git. Uwaga. Ale myślałem, że to jest checkpoint. Boże, facepalm. Ajajaj. Po prostu facepalm, naprawdę. Ojejku. Kto, każdy, kto do, dotrwał do tego momentu, niech napisze w komentarzu facepalm, naprawdę. W sumie jedyny prawilny komentarz do tej sytuacji. O, come on. Tutaj panowie się na tej, tej, na tej kuli śnieżnej zatrzymali, widzę. Mi się to udało za pierwszym razem. Nie wiem, czy miałem takie ten... Yy, <laughs> czy miałem takie szczęście, czy po prostu nie wiem. Ajajaj. Dobra, pełne skupienie, słuchajcie, pełne skupienie. Okej. I teraz tutaj po schodkach. Fuck.
Dobra, teraz się nie odzywam, pełne skupienie. <clears throat> Bez komentarza. Muzyka gra, <laughs> ja przechodzę. Wy kibicujecie. Co z tego, że to już było nagrane wcześniej, jak wy to oglądacie, ale, ale kibicujcie, żeby teraz poszło dobrze. Okej, tak, tak. Come on. No, Kroni masz tutaj, mnie, mnie dogonił. Gdzie on tu jest, Gałgan? Chyba w przodzie już. No i tu jest ten moment kulminacyjny. Dzięki za słupkę przy okazji, nieznajomy. Hmm. Okej, dobra. Tak jakoś to na dziwnym patencie przyszedłem, ale okej, udało się. O nie, to jeszcze nie koniec. Boże, jak się tutaj gdzieś, gdzieś wyrypię, to się zdenerwuję. Delikatnie mówiąc. <clears throat> Okej. No nie, teraz nawet tutaj nie przejdę do tego momentu. Ajajaj, ajajaj. Okej, tutaj pełne skupienie, koncentracja. Mech. Dobra, dobra, tutaj chyba mi Dudkowski chce pomóc. Nieszczęsnemu Kamilowi. Jejku, jak on tu... Dobra, to jeszcze do tego etapu spoko. Tu się wywaliłem ostatnio.
O nie. Okej. Czyżby? Proszę, checkpoint. Dobra, jest checkpoint. Jesteśmy uratowani. Ostatni ascent, ostatni poziom w tym obby. Wreszcie. O nie. Dobra, nieważne. Idę przed siebie. Tutaj los, los już po prostu no... <laughs> musi być po mojej stronie. Już tyle minut spędzone na tym obby, chyba jakieś czterdzieści minut gry. Tak mniej więcej. Łącznie, tak więc no to, to już się musi udać. Dobra, poczekajmy na tą jeszcze jedną kulę. No i tu już się nie może nic wydarzyć takiego, nie wiem, niespodziewanego. Jeszcze na tą jedną poczekam. No i chyba się udało, tak mi się wydaje przynajmniej. O nie, to jest... Jejku, to jest dopiero połowa, halo. Ach, come on. O nie, tutaj kronim i Kolo kropka P L. Jednoczmy się, bracie, Boże. To nie są normalni ludzie. <laughs> Dobra, udało się. PogChampik, proszę. Only positive reactions i wszystkie inne dziwne rzeczy. The submit awaits you. Uff. Czy to jest koniec? Proszę, niech to będzie koniec. Niech to <laughs> będzie koniec. Już nie chcę grać w to obby. Niech to się skończy. O, co my tu mamy? Okej, snowboarding. Okej, to możemy chyba wrócić. Czyli to byłoby na tyle. Secret room. Tutaj trzeba kupić Game Pass. Okej, pozjeżdżajmy sobie na snowboardzie. Okej, <laughs> tymczasowo nie działa. Ale możemy sobie y, kiełbaski przy ognisku o, o, no, smażyć, czy co tam, <laughs> czy piec. Tak więc no, słuchajcie, moi mili. To byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te obby. Ech, to było ciężkie obby, bo już wam mówię dokładnie ile minut gierki. piętnaście plus dziewiętnaście tamtego materiału, około trzystu czterech do trzystu pięciu minut gierki. Tak więc serdeczne podziękowania do całej załogi w postaci widzów. E, dzięki, że byliście. E, zapraszam serdecznie do oglądania innych materiałów z Robloxa. Ja się